Do garnka wsypuję starte mydło. Zalewam wrzątkiem, niewielką ilością, tak żeby po prostu się rozpuściło. Myślę, że tak ze dwa kubki, dwie szklanki tej wody będą. I na gazie mieszam aż do rozpuszczenia. W dużym pojemniku, w tym przypadku mam cztero, ponad czterolitrowy pojemnik, wlewam tak do połowy albo mniej, wlewam wodę po to, żeby rozpuścić w tym boraks. Boraks i do tego soda kalcynowana. Zakręcamy i mieszamy wstępnie. Do tego wlewamy rozpuszczone mydło. Mieszamy jeszcze raz. I dopełniamy wodą. Zostawiamy na noc, żeby się odstało.